Dziewico z Covadonga, chwalebna dziewico, kwiecie nieba, którym pachnie nasza góra. Jesteś najukochańszy, najpiękniejszy. Królowo zwycięzców, królowo Hiszpanii. Nasi przodkowie zwrócili na ciebie oczy i ojczyznę w twoich oczach oglądali. Z twoim imieniem na ustach walczyli o ciebie. Z twoją miłością w duszach zwyciężyli dla ciebie. Asturia znajduje się na północnym wybrzeżu Hiszpanii. Od południa graniczy z Kastylią i Leon, a od północy otacza ją Zatoka Biskajska. Nazwę zawdzięcza zamieszkującemu kiedyś te tereny starożytnemu plemieniu Asturów, walecznych wojowników. Lud ten długo opierał się inwazji Rzymu, by później podczas inwazji muzułmańskiej w VIII wieku już jako katolicki odgrywać kluczową rolę w obronie tego regionu. W roku 711 po bitwie Guadalete inwazja sił muzułmańskich ogarnia całą dzisiejszą Hiszpanię. Wielu arystokratów, duchownych i wizygockich wojowników po porażce w tej bitwie ucieka w panice na północ. Maurowie posuwają się w głąb rozbitego królestwa Wizygotów bez większego oporu. Wewnętrzne rozłamy w królestwie, genialna strategia dowódców sprzymierzonych armii Arabów i Berberów, w tym ich zdolność do adaptacji do zmieniających się warunków oraz wykorzystanie słabości przeciwnika były kluczowe dla ich sukcesów w bitwach. Do zwycięstw Maurów przyczyniają się też umiejętne, podsycane wewnętrzne spory i wykorzystanie sojuszy z lokalnymi społecznościami, takimi jak Żydzi i niektóre chrześcijańskie frakcje, te niezadowolone z panowania Wizygotów. Uciekinierzy po porażkach znajdują schronienie w górach Asturii, przywożąc ze sobą najcenniejsze relikwie, które do dziś przechowywane są w świętej komnacie, hiszpańskie Camara Santa w katedrze w Oviedo. W krótkim czasie z połączenia sił wizygockich z Asturami rozbitkowie z przegranych bitew tworzą zalążek nowej armii chrześcijańskiej. Przywództwo nad zjednoczonymi siłami chrześcijańskimi w roku 722 obejmuje Pelagiusz, arystokrata, doświadczony wojskowy oraz były dworzanin i krewny króla Roderyka. Pelagiusz był głęboko religijny, co odgrywało kluczową rolę w jego decyzjach i motywacjach. Jego decyzja o stawieniu oporu przeciwko muzułmańskim zdobywcom opierała się na przekonaniu, że obrona wiary i terytoriów chrześcijańskich jest jego świętym obowiązkiem.
Powstanie przeciwko najeźdźcom muzułmańskim rozpoczyna się. Maurowie nie zamierzali zatrzymywać się w Asturii, a nawet w Hiszpanii. Przygotowywali się do najazdu Galii. Wcześniej wszelako musieli jedynie zakończyć rebelię niewielkich oddziałów chrześcijańskich na północy. Na drodze ich kompletnego panowania stała ostatnia twierdza – Covadonga. Generał Al-Kaman z potężną armią zaprawionych w boju wojowników wyruszył na spotkanie powstańców. Wojska Al-Kamana liczebnie przeważały prawie stukrotnie siły Pelagiusza. Chrześcijanom sprzyjała znajomość terenu. Zajęli oni pozycje na skalnych zboczach i przesmykach górskich, gdzie liczebność oddziałów nie miała już tak wielkiego znaczenia jak na otwartym polu. Na Pelagiusza i jego powstańców nadciągała wielka armia muzułmańska, a ich ilość i zorganizowanie wprawiało w podziw obrońców. Żołnierze Pelagiusza zaczęli tracić wiarę w zwycięstwo na widok nieprzeliczonych oddziałów muzułmańskich. Wtedy to Pelagiusz nakazał zbudowanie prostego krzyża, a potem wykrzyknął: Pod tym znakiem zwyciężymy, tym samym, pod którym zwyciężył Konstantyn Wielki. Gdy rycerze Pelagiusza rozstawieni wśród skał i wejść do znajdujących się w okolicach jaskiń oczekiwali na Maurów, przed Pelagiuszem ukazała się Matka Boża. Nie wyrzekła ani słowa, a jedynie wpatrywała się w króla i nadciągające za jego plecami wojska Alkamana. Pelagiusz, podążając za jej wzrokiem, odwrócił się na chwilę, by spojrzeć na nieprzyjacielską armię. Ogarnęła go groza i wątpliwościami napełniło się jego serce. Ale i tak postanowił prosić Najświętszą Maryję Pannę o wsparcie. Jednak gdy zwrócił głowę na miejsce, gdzie uprzednio stała ona, już jej nie było. W grocie pozostała jednak figurka Madonny z dzieciątkiem na lewym ręku. W niektórych wersjach miała ona być darem pustelnika, który w okolicznych grotach jej pilnował. Figurkę przeniesiono do największej z nich, zwanej Covadonga, i tam błagano niepokalaną dziewicę o obronę i wsparcie w nadchodzącej bitwie. Maurowie rozpoczęli atak od chmury wystrzelonych strzał skierowanych w stronę schowanych za skałami wojsk chrześcijańskich. Ale strzały nie doszły celu. Co więcej, zawróciły w powietrzu i spadły na strzelających. Chrześcijanie odpowiedzieli z podwyższenia góry Ausewa, wypuszczając własne strzały i miotając kamieniami w kierunku muzułmanów. Zaczęli kontratakować.
Gdy w walce poległ zastępca dowódcy wojsk Maurów, Sulejman, Alkaman wydał rozkaz wycofania się. Miał być to taktyczny odwrót, ale przerodził się w klęskę. W tym samym bowiem momencie nad bitwą rozpętały się żywioły. Błyskawice rozświetlały pobojowisko. Towarzyszące im grzmoty wywoływały panikę wśród wycofujących się, a ściana padającego deszczu spowodowała osunięcie się zbocza sąsiedniej góry. Na panicznie uciekających z szaleńczą prędkością spłynęły rzeki błota, kamieni i powyrywanych z korzeniami drzew. Szukając ratunku, Maurowie rzucili się w nurty wodne, ale i tam go nie znaleźli. Chrześcijanie ukryci bezpiecznie w grotach widzieli aniołów zrzucających kamienie i zsuwających głazy na wojska najeźdźców. Bitwa pod Covadonga przyniosła niezwykłe zwycięstwo wojskom chrześcijańskim. Była to pierwsza porażka niepokonanych dotąd sił muzułmańskich. Po bitwie Pelagiusz stworzył formalnie królestwo Asturii i został jego pierwszym królem, a królestwo to połączyło się później z królestwem Leon i przekształciło oba kraje w region odizolowany i trudno dostępny, odwiedzany jedynie przy okazji pielgrzymek do Santiago de Compostela bądź Oviedo. Z tego miejsca rozpoczęła się później rekonkwista całej Hiszpanii. Po 20 latach król Alfons I katolicki nakazał wybudowanie w grocie Covadonga drewnianego klasztoru i kaplicy ku czci Madonny Bitewnej z Covadonga, La Virgen de las Batallas. Dziewica z Covadonga, zwana też zdrobniale La Santina, do dziś znajduje się na tym samym miejscu, w tej samej jaskini. Nie jest to jednakże ta sama figurka, którą miał ze sobą w grocie Pelagiusz w czasie bitwy z Alkamanem. Obecna statua Matki Bożej Królowej Asturii w sukni i płaszczu, stojąca na tronie, pochodzi z XVI wieku i jest darem katedry w Oviedo. W czasie hiszpańskiej wojny domowej w latach 30. XX wieku La Santinę ukryto przed siłami rewolucji, które chciały ją zniszczyć. Pokazano ją ponownie dopiero w 1939 roku w ambasadzie Hiszpanii we Francji. Od 1989 roku pani z Covadonga trzyma w prawej ręce złotą różę, złożoną w ofierze przez papieża Jana Pawła II, który zatrzymał się w sanktuarium Covadonga w czasie pielgrzymki do Hiszpanii.
Obok groty z biegiem czasu na miejscu spalonego w 1777 roku klasztoru powstała bazylika. Bazylika de Santa Maria de Real de Covadonga i w 1901 roku została uroczyście konsekrowana. Niech Bóg chroni, Królowo i Matko, ludzi, którzy Cię dzisiaj koronują. W piosenkach, które śpiewają, dają Ci serce i duszę. Przyczyno naszej radości, nasze życie i nadziejo nasza. Pobłogosław kraj i pokaż, że jego dzieci są dziećmi Twoimi.
Szczęść Boże, droga słuchaczko, słuchaczu. Jeśli spodobał się Tobie ten audiobook, proszę ofiaruj swoją modlitwę za dusze czyśćcowe swoich bliskich, znajomych, przyjaciół lub dobroczyńców. Z Panem Bogiem.